Mamo, kiedy, e, kiedy pójdziemy do innego sklepu? No już możemy iść, wiesz? No to chodź, idziemy. Już jesteśmy, jej! Lenka, poczekaj. Tutaj chcesz? Tak. U, jakie fajne. Bo ja się pamiętam, nic nie kupię. A czemu? No bo to jest za drogo. Idźmy gdzieś indziej. Mmm. Są gdzieś jakieś kwiatuszki. <gasps> Zjeżdżalnia! Ui! Chcesz jakieś kwiatka? Nie. Ja chcę zabawki. To chodźmy zobaczyć na górę, czy nie ma żadnych zabawek. Ty zawsze coś wydziwiasz, no. E, e, no bo ja chcę i są. Ja muszę mieć dużo zabawek. Mojej nowej skarbonce zabawek. Jezu, Lenka, już przestań. Eee, eee, e, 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 e. Lenka, cicho bądź. Hmm. O, widzisz jakie ciuszki? Ja chcę te. To nie dla ciebie. A ja chcę dla ciebie. No to idziemy tam, tam są dla ciebie. Lenka, czemu ty wydziwiasz? O mama, bacz, lalka. Lenka to nie jest lalka, tylko dzidziuś tu leży. Aha, X D. I o, moja piżamka to będzie. Co tu jest? Co to? Mm. Lenka. Co? Tu masz zabawki. To jakiś olbrzymi. Zielona Grinch. No to chcę tamtą parówkę czerwoną. Masz to i nie marudź. Mm. Ale słodkie ty dziecko. No jak ty. Okej, ja bym chciała te ciusiek tam co wisi. To weź tu, czekaj, spakujemy to tu. Pięknie. I my tu zapłacimy. Kartą poproszę. Kurde. Z- weźmiemy złotą ka- kartę. Ciotka nam dała. Wiesz. Do widzenia. Mm, to ja, Lenka. Hejka, tu Lenka. <laughs> Lenka ogarnij się. I... O mama, ja bym chciała... Te, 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 to są, są lody? Tak, Lenka. I no to ja bym chciała, masz to. Nie rzucaj tym, Lena. I no to ja bym chciała ten kolorowy z tą posypką. A kubeczek? Już mam kubeczek. No, zapłacę.
Masz. I okej, chodźmy już na górę. A pójdziemy do innego sklepu. A gdzie chcesz iść? Do takiego sklepu domu. O, on wygląda prawie jak dom. A po co ci? No tam są ładne rzeczy, półeczki, takie podusie. No okej, no to chodźmy tylko. Wyjdziemy stąd. Tak, to ten. To chodź. <gasps> Jakie ładne. Bym chciała to. Mm. Eee, puść mnie. Przepraszam, no przepraszam. Czytać pan. Ej, co wylesiwałam? Lenka, co ty tam? Fuj! A! O nie, wywalę. Prześlasiło to mnie. Lena, co ty wywalasz? No, zabawki, bo mnie ślasią. Oj, ty Lena. Chodź, bo ja nawet nie, wysz- nie weszłam tu, a ty już wariujesz tymi zabawkami. No, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. I mama, czemu tam pan jest poduszką? To jest przebranie, Lenka. Uuu, jaki tam jest ładny kryształ. Tego? Tak, ja lubię kryształy. Tylko kwiatuszka kupię. To będzie dla cioci. Cioci z Afryki. No, ona jest bogata jakby coś. No wiem. <gasps> Jaki tam ładny kwiatuszek, świnka, mama, ja chcę go mieć. Lena, ja ci wszystkiego nie kupię, co będziesz chciała. I chodź. Chcemy tam dalej zobaczyć. Teraz mi tu wykupisz cały sklep i co będzie? No może lepiej już kupmy to. I to to będzie prezent dla... <clears throat> Będzie prezent dla cioci z U S A, z Afryki. U S A to Afryka, czy nie? Sama nie wiem. E, czekaj, to było twoje? Tak, świnka moja. Chowaj to, okej. Idziemy, do widzenia. Aha, jeszcze zapłacić. Czapka złota płacę. <gasps> My tu bogaci! Mm, okej, X D, do widzenia. Chodź, już idziemy. Już jesteśmy. <laughs> Ale tu ładnie. Mam, trzymaj to. No może Lenka, ja tu poczekam. Zanim ty tu wszystko weźmiesz, no. Dobrze, poczekaj. Usiądę sobie na to krzesło. Taka zmęczona jestem przez tą Lenę. Co mówiłaś? Przez ciebie zmęczona jestem, bo ty mnie wszędzie ciągniesz. Jakie fajne ubranka.
Weźmy muszelkę dla tą cioci. A to będzie... A nie będziemy mieli dla siebie pamiątkę. Będziemy mieli pamiątkę. <gasps> Jaki olbrzym! Muszę go mieć. Taki coś. To to będzie dla mnie. Schowamy. To dla cioci. Dla mnie. Ui. O, karmimy. To dla żółtego. Tam dla czerwonego. Tam dla niebieskiego. To no wszędzie dużo jedzenia dostaną. Bo to jest dużo. Idziemy dalej. I co to jest? Okej, idę stąd. Ale ładne. Ej, chodź dziecko, co chcesz? Ej, zostaw mnie. Chcesz tego jabłuszka? Jabłuszko chcesz? Ej, sama go zjedz. Dobrze, zjem go. Ała, to mnie boli. Co ty, gadasz? Może lepiej ja stąd pójdę. Aha. Dziwna ta pani była, co nie? No ona w ogóle chciała mnie zjeść. A ty w ogóle gadasz? No tak, a co mam nie gadać? Jestem przebrany. Dziecko, jestem przebrany. Aha, czy ja mogę być też jabłkiem? Tak, ale jak się przebierzesz? To skomplikowane. Już mam, mamo. Tak tego dużo kupiłaś? No tak, no potrzebne to niż mi. Oj, nie wiem, czy teraz jest cioci. Dupa. Ja tu zapłacę. A może tą kartę? No tak. A moje krzesełko, no już biorę. Idziemy. Do widzenia, do widzenia. Ty dziecko jest niewychowane. A pani jest wychowana? No. Ona je dziecko. E, jak dziecko je? No jabłuszko tam jadło, to dziecko przybrane. Co to dziecko jest? Tak. E, przepraszam. A może lepiej stąd pójdę, bo ja tylko siarę to robię. Dziwna pani jesteś. Okej, to może lepiej stąd pójdę. <clears throat> I wiecie, że mama powiedziała, że już nie będziemy kupywać, bo niby się dużo kupiłam. To wszystko jest dla cioci prawie. Szminka się już ustawiła.
Poczekajcie, zanim ja to rozpakuję, to będzie ojojoj. Już to zrobiłam. E, właśnie e, tutaj są rzeczy dla cioci z U S A. Tu mam czapeczki na dół, muszę je dać. No. To poczekajcie. O, jako się weźmę, o. A te rzeczy inne jak ja wezmę je? Później te czapki wezmę. Tutaj zostawię ci wiadomość, to będzie dla cioci. Zobaczcie coś. Zobaczcie, ile mamy subskrypcji. E, YouTube'a. No i tu nie wejdę. Nie zobaczę na YouTubie. Może tu się da. I tu mam YouTube'a. To czekaj. O, już mam YouTube'a. <gasps> Mamy osiem subskrypcji. Gdzie jest Siosia? Tato! Co? Mamy osiem subskrypcji. Ale fajnie. Ciekawe, czy damy radę dobić do stu. Mhm, ale by było fajnie. Widzowie, czy damy radę dobić dziesięć subskrypcji? Proszę was, pomóżcie mi bardzo. I zawołam siostrze, że mamy osiem subskrypcji. Siostra! Nie słyszy mnie. Emilka! Co? Chodź! Po co? No bo mamy osiem subskrybentów. O, to fajnie, wiesz? Ale proszę cicho, bo się nadal uczę. Bo będę miała sprawdzian za niedługo. Aha. Bardzo się cieszę. To czy damy radę dobić? Napiszcie w komentarzu. Pa!